Dla finansowej edukacji.
Witam, w dzisiejszym nagraniu postaram się omówić zagadnienia związane z inwestowaniem w wartość. Jest to pierwszy tego typu materiał, następne pojawią się z całą pewnością w przyszłości i nie tylko o tej metodzie inwestowania, ale również o innych metodach, które są obecnie popularyzowane i stosowane. Natomiast w dzisiejszym filmie postaram się omówić interpretowanie wskaźników wartości oraz przedstawić Państwu pewne informacje, które zdyskredytują niektórych guru inwestycyjnych, którzy uważają, że pewne wskaźniki zawsze należy czytać tak samo. Inwestowanie nie jest tak proste, jak mogłoby się wydawać i każda branża i każda firma ma swoją specyfikę. I osoba, która uważa, że dla każdej firmy można odnosić te same statystyki, a inwestowanie w wartość polega na kupowaniu spółek z niską ceną do sprzedaży i ceną do wartości księgowej, no taka osoba prawdopodobnie nie jest inwestorem w wartość, a jest zwykłym ignorantem i kompletnym idiotą z zakresu inwestowania. Zapraszam do materiału, w którym pokrótce omówię temat inwestowania w wartość. Inwestowanie w wartość tak naprawdę nie ma swojej daty historycznej, kiedy zostało wymyślone czy kiedy powstało. Natomiast jej głównym popularyzatorem był słynny inwestor i wykładowca akademicki Benjamin Graham, który jak wiadomo był jednym z głównych nauczycieli Warrena Buffetta. On miał największy na niego wpływ pod względem jego strategii inwestycyjnej. Benjamin Graham napisał książkę Security Analyst i to była jego pierwsza książka poświęcona inwestowaniu w wartość, w której przedstawił swoje teorie z zakresu inwestowania oraz analizy fundamentalnej. Jak wiadomo, w tamte czasy były zupełnie inne niż dzisiejsze i sytuacja rynkowa była zupełnie inna. Mieliśmy nadal pozytywne stopy procentowe. Oczywiście po drodze to się zmieniało, były okresy skrajnie wysokich stóp jak w latach 80., które służyły do zbicia inflacji, ale również okresy niższych stóp. Natomiast te stopy były znacząco dodatnie i dlatego ta książka również porusza inwestowanie nie tylko w akcje, ale i obligacje, które kiedyś mogły stanowić ciekawy element portfela inwestycyjnego. Benjamin Graham w swojej drugiej książce, która jest najbardziej znana, mianowicie Inteligentny Inwestor, przedstawił główne założenia analizy spółek, w jaki sposób interpretować pewne wyniki i wyliczać wartość spółki. Oczywiście te wszystkie założenia, jak sam mówił Graham, były tylko teoretyczne i wszystko zależało tak naprawdę od tego, czego oczekujemy od rynku. Benjamin Graham, sugerując się pewnymi zjawiskami ekonomicznymi, starał się znaleźć firmy, które były poniżej wartości rynkowej.
Tak naprawdę poniżej wartości likwidacyjnej firmy. Czyli to były skrajnie, skrajnie wyceniane spółki, jeżeli chodzi o wysokość wyceny. Ta wycena była skrajnie zdołowana i tak naprawdę w dzisiejszych czasach ciężko jest bardzo znaleźć takie firmy. One się pojawiają bardzo rzadko i często ze względu na swoją niską wycenę w ogóle są zdejmowane z giełdy, dlatego bardzo ciężko jest znaleźć taką firmę i niektóre założenia, które przedstawiał Graham, w dzisiejszych czasach nie to, że są nieaktualne, jednak po prostu ze względu na okres niskich stóp procentowych pewne wyceny automatycznie musiały w pewien sposób sztuczny się podnieść. I znalezienie takich perełek obecnie, przynajmniej na rynku amerykańskim, ale też na innych rynkach rozwiniętych, graniczy z cudem. Natomiast jest pewna rzecz, która jest zgodna i którą trzeba powiedzieć sobie jasno, że inwestowanie w wartość nie polega na doborze spółek pod względem niskiej wartości księgowej i niskiej cenie do sprzedaży. Gdyby inwestowanie było tak proste, każdy mógłby z użyciem prostego programu komputerowego sprawdzić sobie, które spółki obecnie na rynku zachowują się pod względem tych dwóch wskaźników niżej od średniej i takie firmy zakupić. Niestety taka strategia była kiedyś może w erze przedkomputerowej rzeczywiście w miarę skuteczna i biła rynek, natomiast w obecnym świecie algorytmów oraz programów inwestycyjnych i różnego rodzaju screenerów taka strategia będzie lepiej sobie dawała radę niż, nazwijmy to, strategia przeciętnego ulicznika, czy jak to niektórzy nazywają, planktonu inwestycyjnego. Natomiast ona będzie delikatnie lepsza od indeksu, będzie podobnie się poruszała jak indeks S&P 500, czyli na poziomie średnio 10%. W niektórych swoich dobrych okresach, jeżeli byłyby to spółki dywidendowe, mogłaby taka strategia odnosić 2-3% upside względem S&P 500. Natomiast wielu guru inwestycyjnych, którzy zajmują się popularyzacją inwestowania, próbuje wmówić wszystkim, że pewne wskaźniki są stałe, nie są zmienne i na przykład spółka, która jest poniżej albo powyżej jakiejś określonej kwoty, jest droga. Dajmy sobie przykład Facebooka, który jest jedną z tych bardziej znanych firm i postaram się Państwu przedstawić dane, które są bardzo interesujące pod względem inwestowania w wartość. Cena do zysku Facebooka obecnie jest na poziomie 26. Minimalna cena do zysku Facebooka historycznie przez ostatnie przynajmniej 10 lat wynosiła 16, maksymalna 1415. Co to tak naprawdę oznacza?
Jeżeli mamy inwestora, który uważa się za inwestora w wartość i na przykład sugeruje się zasadą pewnych guru inwestycyjnych i dobiera spółki tylko te z zakresu poniżej cena do zysku mniejsza niż powiedzmy 10, wtedy w przeciągu ostatnich lat i w ogóle całej ostatniej historii Facebooka nigdy by jego akcji nie zakupił, no bo jego minimalna cena do zysku wynosiła 16. Czyli tak naprawdę ta spółka, wnioskując po logice takich inwestorów, przez cały okres swojego istnienia była przewartościowana. Oczywiście jest to nieprawda i zwykła manipulacja. Każdą spółkę powinniśmy wyceniać w indywidualny sposób względem konkurencji, względem całego jakby przemysłu związanego z rzeczami, które dana firma wykonuje oraz sprawdzać, jaka jest dynamika zysków. Jeżeli firma A, dajmy na to, posiada dynamikę zysków na poziomie rok do roku średnio 15-16% i jednocześnie jej możliwości poszerzania swoich usług i produktów są bardziej umożliwione ze względu na między innymi właśnie jak w przypadku Facebooka bycie w sferze online, taka firma oczywiście będzie miała wyższą historycznie cenę do zysku od firm, które wymagają realnego fizycznego wkładu, na przykład jak to wygląda w przypadku producentów żywności, gdzie żeby wyprodukować żywność, potrzebne jest zastosowanie pewnych inwestycji, które są odsunięte w czasie i wymagają pewnych nakładów finansowych, też potrzebne są pewne materiały i surowce do wyprodukowania miejsca, wytworzenia, zbudowania miejsca, w którym ta żywność będzie produkowana. Natomiast w przypadku spółek technologicznych, one tak naprawdę nie mają barier, jeżeli chodzi o wejścia. Tam jest jednorazowy wydatek, który zazwyczaj jest dość wysoki, natomiast skalowalność biznesu jest na znacznie wyższą skalę niż to bywa w przypadku tradycyjnych firm. I to jest oczywiście ogromna zaleta tych firm i dlaczego one są wyceniane dużo powyżej średniej rynkowej. Wynika to z tego, że takie firmy rynek odbiera jako firmy, które są nastawione na przyszłość. Jak wiadomo, giełda nie przedstawia tego, co jest, tylko tego, co będzie, zazwyczaj od 3 do 33 miesięcy nawet, czyli prawie na poziomie 3 lat. Jednak w przypadku spółek takich growth, które się rozwijają, ta tendencja wyliczania jej ceny do zysku opiera się na późniejszych, przyszłych zyskach, które tak naprawdę ciężko jest oszacować, stosując proste wzory matematyczne, dlatego bo ta dynamika wzrostu jest bardzo szybka i jeżeli Państwo zobaczycie sobie, jak wyglądają EPS-y, czyli Earning per Share, zysk na akcję Facebooka na przestrzeni ostatnich lat, widać tam zaskakująco wysoką dynamikę, którą nawet analitycy i osoby związane z zarządem spółki nie są w stanie przewidzieć, ponieważ ta branża jest na tyle szybko dynamicznie rozwijająca się, że nie jesteśmy w stanie, stosując proste modele, wyliczyć realnej wartości firmy na przestrzeni ostatnich 5 lat. Dlatego rynek stara się trochę czasami w zbyt optymistyczny sposób podejść do wyceny tej firmy i ona w głównej mierze właśnie ta wycena bazuje na przyszłych zyskach, które są nie do końca jasne i są niepewne. Natomiast w przypadku spółek tradycyjnych one rzeczywiście są bardziej bezpieczne dla takiego inwestora, dlatego bo rynek dla spółki, która produkuje żywność, jest w stanie wyliczyć mniej więcej jej dynamikę wzrostu oraz zyski, ponieważ tam jest pewien ograniczony materiał w postaci dostępnej ilości surowca oraz sieci dystrybucyjnych. Większość jednak żywności sprzedaje się w tradycyjny sposób w sklepach fizycznych, a nie jak to wygląda w przypadku branży związanej z e-commerce, że wszystko mamy bezpośrednio dostosowane online i dlatego powinniśmy inaczej oceniać spółki technologiczne, a inaczej spółki z tradycyjnej gospodarki. Druga rzecz, która mi teraz dosłownie przyszła do głowy, jest fakt, że przez ostatnie lata, mniej więcej od 2009 roku, jeżeli byśmy zastosowali taką strategię, że wybieramy spółkę możliwie jak najlepszą dla swojej branży pod względem marż oraz kondycji finansowej, ale w szczególności marż, jednocześnie byśmy tą spółkę dobierali w taki sposób, że byłaby najdroższa pod względem ceny do wartości księgowej, to taka spółka miałaby średnio większe szanse na pobicie S&P 500 i w ogóle pobicie znaczące swojej całej branży niż pozostałe podmioty. Wynika to z pewnej śmiesznej sytuacji, która nastąpiła od 2009 roku. Natomiast ten rozwój technologiczny, który zaczął się właśnie po ostatnim kryzysie, który zniszczył pewną część branż tradycyjnych, dał dużą przestrzeń firmom technologicznym, które to oczywiście wykorzystały i cały ten rynek w postaci kapitału, nie tylko też kapitału finansowego, ale również kapitału ludzkiego zasysa. Dlatego widzimy takie dysproporcje w wycenach firm technologicznych i firm, które są w realnej gospodarce. Dlatego jeżeli na przykład chcecie kupić spółkę na długi termin, ja uważam, Że w głównej mierze powinniście się kierować wyceną, oczywiście jej historyczną, natomiast i względem całej branży, natomiast jeżeli dobierzecie spółkę, która ma historycznie niską cenę do wartości księgowej, natomiast wyższą od branży, to taka strategia lepiej się sprawdzi, jest to udokumentowane naukowo i nawet są programy, które pozwalają zrobić taki backtest w postaci przeprowadzenia takiego badania, że firmy, które miały powyżej średniej marże i jednocześnie miały wyższą cenę do wartości księgowej od średniej, zachowywały się lepiej niż cała branża. To taka ciekawa wskazówka dla osób, które zastanawiają się, w jaki sposób dobierać dobre spółki do portfela inwestycyjnego. Szukajcie spółek z wysoką ceną do wartości księgowej względem całej branży i niską cenę do wartości księgowej względem historii tej firmy. Na koniec jeszcze w ramach ciekawostki chciałbym powiedzieć, że tak naprawdę posługiwanie się takimi terminami jak growth czy value jest stosowane od 10 lat. Jeżeli przeanalizujecie sobie Państwo wypowiedzi Warrena Buffetta, to on wypowiada się w sposób jasny, że wydzielanie spółek growth i value jest niedorzeczne i nie powinniśmy tego robić, dlatego bo growth jest częścią value i bez growth nie ma value, jakby one, te jakby rodzaje firm są częścią tego samego równania i próba wydzielania tych firm jest po prostu bez sensu i tak naprawdę powinniśmy firmy dzielić na technologiczne, na informatyczne, które działają w branży głównie sferze jakby cyfrowej i firmy z tradycyjnej gospodarki, a nie growth i value. I kolejna jeszcze ciekawa rzecz, o której warto powiedzieć, to nie jest prawda, że ostatnie 10 lat było gorsze dla spółek z tradycyjnej gospodarki względem spółek technologicznych. To po prostu spółki technologiczne w wyjątkowy, szybki sposób, stosując swoje przewagi rynkowe oraz dynamikę zysku, zdobyły ogromną część rynku i zassały kapitał. Natomiast wiele firm, dajmy na to Walmart, którego Państwo zapewne widzicie teraz wykres, one sobie świetnie radziły przez ostatnie lata i to Walmart nie jest jedynym przykładem branży tradycyjnej. Zachęcam również do zapoznania się z wykresami firm wodociągowych w Stanach Zjednoczonych, które bardzo często zachowywały się lepiej od wielu spółek technologicznych, również tych takich mainstreamowych. Dlatego nie zgodzę się z faktem, że firmy z tradycyjnej gospodarki zachowywały się w ostatniej dekadzie dużo gorzej. Po prostu siła relatywna firm technologicznych była znacznie większa ze względu na kryzys 2009 roku, który bardzo negatywnie wpłynął na tradycyjne branże, a z drugiej strony firmy z tradycyjnej branży, te najlepsze, które miały wysokie marże i były związane z podstawowymi potrzebami życiowymi, one sobie radziły świetnie, tylko niektóre branże, takie jak surowcowe czy dostawcy energii, mogły zachowywać się gorzej od średniej rynkowej. Natomiast jeżeli wyrzucimy pewne elementy z tego rynku branży głównie związanej z tradycyjną gospodarką i zostawimy te niezbędne elementy, takie jak dostawca żywności, producent żywności, to on wcale przez ostatnie 10 lat nie zachowywał się gorzej niż ta sama branża na przestrzeni ostatnich 40 lat. Dlatego ja uważam, że inwestowanie w wartość nie wymarło i nie powinniście Państwo się przejmować opiniami różnych guru inwestycyjnych. Po prostu jest jedna zasada na rynku. Inwestowanie w wartość polega na szukaniu firm, które są w stanie, wykorzystując swoje przewagi rynkowe oraz zasoby, wypracować większy zysk od swojej konkurencji relatywny do swojego całego majątku. Jeżeli macie firmę Państwo, która ma wysokie przyszłe przepływy kapitału, przyszłe przepływy gotówki, stale powiększa swój zysk, reinwestuje swoje środki w ten zysk w bardzo szybki sposób powiększać, jednocześnie taka firma posiada znaczne zasoby kapitałowe, czy to kapitału ludzkiego, który jest niezbędny przy prowadzeniu firm, to jeżeli ta firma jest dobrze wyceniana względem całej swojej branży, jest to okazja inwestycyjna i niezależnie od tego, czy to jest Facebook, Amazon, Google, można nazwać taką inwestycję inwestycją wartość, bo po prostu ta firma w stosunku do swojej konkurencji jest wartościowa. Inwestowanie w wartość polega na kupowaniu firm poniżej jej wartości, a nie sugerowanie się jakimiś wskaźnikami jeszcze sztywno ustanowionymi dla każdej branży. Jest to po prostu absurd i proszę nie popełniać tego błędu. A jeżeli Państwo macie jakieś pytania oraz problemy z inwestowaniem, zapraszam do kontaktu, w szczególności na Skype'a, gdzie każdej osobie, która jest zainteresowana, tak naprawdę przez 2 godziny mogę z nią taką osobą porozmawiać i pomóc omówić różne tematy związane z inwestowaniem. Robię to z samej przyjemności, więc zapraszam do kontaktu i pozdrawiam serdecznie.
Chcesz być biedny? Pomiń tą reklamę.
A więc jeśli jesteś przedsiębiorcą bądź planujesz otworzyć swój własny biznes, to właśnie dla Ciebie przygotowałem specjalną ofertę. Biblia Przedsiębiorcy jest to najpraktyczniejszy elementarz wysokowydajnego prowadzenia biznesu. Najskuteczniejsze kompendium wiedzy poruszające tematy takie jak nastawienie psychiki na sukces, wydajne zarządzanie biznesem, podstawy makro, jak i mikroekonomii, tworzenie podbojowej marki oraz produktu oraz sprzedaż niczym słynny wilk z Wall Street. Wszystko to w skondensowanej ilości 100 stron pełnej merytorycznej wiedzy, która stworzy z Ciebie rekina biznesu. Koszt to jedyne 49 zł. To mniej niż wydajesz na kretyńskie konsultacje u pseudogurów finansowych. Gwarantuję Ci, że po zapoznaniu się z Biblią Przedsiębiorcy, Twoje postrzeganie prowadzenia działalności gospodarczej zmieni się o 180 stopni, a Ty dostąpisz wiedzy, którą posiadają tylko nieliczni.